Zobaczymy, czy zostawisz łapkę w górę, zanim odpalę najnowszy filmik. Uwaga, 3, 2, 1 i klikajcie teraz i zwróćcie uwagę, co znajduje się po prawej stronie. Co to w ogóle ma być? W dzisiejszym odcinku w prawdziwym życiu zobaczymy takie postacie jak Siren Head, Cartoon Cat, przeciwko, zwykły dog, czyli zwykły pies po prostu. Przeciwko będzie Multi-Head Head, <laughs> to jest jakieś dziwne, Siren Head, Light Head, Cartoon Cat i Dog, okej. Więc tu chyba o to chodzi, to Multi-Head Head, dobra, zobaczymy jak w ogóle ta postać będzie walczyła. Zostawcie łapeczkę do góry, zasubskrybujcie kanał, ten czerwony przycisk, który tutaj widzicie, musi być szary, jak jest czerwony, to jest źle. Tam na dole wciśnijcie, link w opisie do filmu, na który reaguję i lecimy. Ej, co jest? Słyszeliśmy uderzenie, a nie widzieliśmy tego uderzenia. A, dobra, teraz. Dobra, to było jakieś niezgrane dźwiękowo, okej, nieważne. Ta postać... Aha, tu jest też połączone, zobaczcie. O! No to nic dziwnego, że tak z główki uderzył i to tak zmiażdżyło przeciwnika, można powiedzieć. Mocna ta głowa. Ale chyba nie zawsze te postacie z taką potrójną, czy poczwórną, czy popiątną głową będą wygrywały. Jak coś widzowie, ja sobie zdaję sprawę, że nie jest to na serio, jest to dobrze zmontowane. Więc moja reakcja też nie jest przesadzona, ale oglądając przy założeniu, że jest to na serio, to trochę lepiej się ogląda, o tak. Oto Light Head. Jeśli zdąży wyskoczyć, to wygra, jeśli nie, to nie. Tylko czy on I on te wszystkie głowy zniszczy? Patrzcie na to. Tak. Ale one się nawet jakoś nie porozwalały na boki, tylko po prostu postać została zabrana, o, w dół. Uuu, odbicie z głowy nic nie dało. Cartoon Dog był na to odporny. Cartoon Dog ze złotymi zębami. No nieźle. Ja tu Cartoon Cat... O, dobra, to jakiś użyta magia, teleport. <laughs> Pararararara. To następny. Who's next? Znowu ten Cartoon Dog. On już z jednym... On już z tymi głowami sobie raz poradzi. Teraz znowu sobie radzi. Dobra. Nie, no dobra, to są filmy i ten urywek to jest taki urywek, który po prostu nie ma sensu. No, sami sobie zwróćcie <laughs> uwagę. Dobra, ja sobie to po prostu przewinę. Okej, i w tym momencie już się zaczyna dziać coś lepszego, bo mamy takiego Cartoon Doga przeciwko takiego Siren Heada. Ale się odbił od niego, a on tylko z rękoma tak do przodu wysuniętymi szedł. No nieźle, dziwne, w każdym bądź razie, okej. Okay. Zeskoczył sobie z góry i poleciał dalej wyżej. Ump, nie wiem jak to przeczytać dosłownie, dokładnie.
Ej, ale to wygląda tak, jak on miał go ugryźć karton ten, a ten sobie po prostu przeszedł. Dobra, to też nie ma sensu, więc to jest do przesunięcia od razu. Czekajcie. O, tu będzie <laughs> ten gościu, którego reagujemy na jego filmy. To on sobie robi pojedynki z postaciami, zobaczcie. Baby i Siren Head. Light czy tam Baby Light Head, nie, chyba Siren Head. No i wiadomo, on będzie sobie z każdym wygrywał. A ciekawe, skąd on wiedział, że tam leci już? Wyprzedził cios. <laughs> No, to dobry montaż to nie jest naprawdę jak coś. Ojejku, przepraszam. O, pokonał go w taki sposób, na płasko rękę. <laughs> O, tutaj chociaż dobrze zagrał. Udało, że go zabolało, no bo tamta postać miała kolce. Uuu, tu z wyskoku dostał. No lekko go krzyże zabolały, ale to nic takiego dla niego. Jak widzicie, człowiek jest ponad te wszystkie postacie, on sobie z każdym poradzi. Tu nawet z dwoma, patrzcie. Cyk, cyk. Tu by się prawie przewrócił tylko kopnięciem, ale to nic. <laughs> Aha, i tu ucieka. To tu powinien być ten dźwięk podstawiony tego dziecka, co zawsze płacze. O, <laughs> łokciem sobie wleciał w niego. A tamta postać wyglądała przed chwilą jak taki listonosz. Uuu. Kogo tu mamy? Jakiś taki Super Mario to był chyba. Ale nie jestem pewny. A to co to jest? Tak sobie oskurczył go. Ciekawe. Czemu na takie potrójne albo poczwórne postacie działają głównie kopnięcia? A to co? Uuu. Ej, no ale jak to możliwe? Jak te postacie się uderzają na siebie wzajemnie i któryś zdążył ten wyprowadzić, to chociaż jedną postać zawsze odsunie, a ta postać uderzyła jego i jego nawet nie odsunęła. Uuu, on tu z Godzillą chyba nie da rady. Już 3 ciosy wyprowadził, zobaczcie. <laughs> Level 500 Siren Head przeciwko Human. Zaraz zobaczymy, jak człowiek sobie poradzi. Daj mi spać. No na pewno. No na pewno. I w ogóle ten dźwięk od Siren Heada ciebie nie drażni, jak inne postacie drażni. O dobra. A propos, jak ja to wiedziałem, co jest? Ale wysoki Siren Head. O cię panie.
Po co ten Siren Head się tak nachyla cały czas, bo ja tego nie rozumiem. On mu w nogi uderza.
Whoa, okay, we going.
To było jakieś dziwne, ale okej. <laughs> W jakim on miejscu jest? Słychać muzykę Cartoon Cata.
Okay, guys, I'm
Dobra, czekajcie, przyspieszymy. Cartoon Cat do niego dzwoni, o co tu chodzi?
Hello? Okay.
Dobra, przyspieszam to.
Behind you.
Jeju, dobra, no to było dosyć scary. A co to ten Cartoon Cat robi? To wygląda jak jakieś miejsce do budowania normalnie. <laughs> A tu znowu Cartoon Cat idzie, patrzcie, ten taki. Okej, przewijamy. Dobra, i to filmy, które nie mają sensu, to ja sobie to przewinę. No nie, no dajcie spokój, o co tu chodzi? Pro Light Head versus Horse. Co tu się nie działo? Aha. Koń napotkał się na rękę Lightheada i uciekł. Good Lighthead versus Horse. I czemu ten koń jest w połowie, tak zobaczcie. I co to z przodu leci? Jakiś znaczek od muzyczki? Nie wiem. Koń jest jakby. Aha. Noob Lighthead versus Siren Head. Dobra, nie wiem. No, to Siren Head wygra już na 100%. No, ten nie zdąży wyskoczyć nawet. Pro Lighthead versus Siren Head. No, tutaj już Pro Lighthead wydaje mi się, że wygra. Aha, dobra, to jest to. Oh my god. No to nieźle. <laughs> Co jest grane? Malutkie porządki nagrywanie. Ole mu zdzielił, no mocno poleciał. Znaczy mocno, daleko. Gumba. Aha. No i jakby taka mała postać mogła wygrać z taką dużą postacią? No on się po prostu potknął o nią. A tu rozświetlenie, okej. Nie, no dobra, ten dźwięk to jest masakryczny po prostu. No to jest w ogóle niepasujący, bez przesady. No i znowu to samo, ojeju. O nie, to wolę ściszyć. Pro Lighthead, oj, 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 no znowu ten dźwięk. Dobra, w każdym bądź razie to będzie na tyle. Link w opisie do filmu, na który reagowałem. Widzimy się w następnym. Zostawcie łapeczkę do góry i zasubskrybujcie kanał. Na razie, cześć. Puu.